Cześć! Otrzymaliśmy w zadaniu taką nierówność, w której mamy niewiadomą oraz parametr. Literka a jest parametrem. My tą literkę musimy wyznaczyć. Pod nią kryje się jakaś liczba. Jak to należy zrobić? Otóż wiemy, że jedynym rozwiązaniem tej nierówności jest liczba 1 i 1 druga. No, wszystko ok. Tylko co to właściwie znaczy, że ta liczba jest rozwiązaniem? Jedynym rozwiązaniem. To oznacza, że nasza nierówność ma jedno miejsce zerowe, czyli najprawdopodobniej, a raczej na 100%, wycofuję się z tego <laughs> najprawdopodobniej, musimy spowodować, aby ten drugi nawias był równy 2x minus 3 i żeby powstał nam w ten sposób z tego iloczynu kwadrat, prawda? Druga potęga tych nawiasów. I wtedy, gdybyśmy wyznaczali miejsca zerowe, to zobaczcie, otrzymalibyśmy 1 i 1 drugą. I jak właściwie to zadanie rozwiązać? Otóż, moi drodzy, po tej całej analizie w drugiej części rozwiązania pokażę konkretnie, jak wyznaczyć liczbę a. Ten przykład przygotowałem już dla osób wspierających rozwój tego kanału, więc jeśli chcecie zostać wspierającymi, to pod opisem, przepraszam, nie, pod tym filmem w opisie znajdziecie link, który trzeba kliknąć i tam już instrukcja Was poprowadzi konkretnie, co i jak trzeba zrobić.